Prędkość 600 km na godzinę jest prawie dwukrotnie większa niż prędkość pociągu pociskowego.
Oparte na niemieckich planach, wstrzymane przez politykę, a skończyło w rękach Chin.
Gdy zacznie działać, będzie to najszybszy pojazd naziemny na świecie.
Odrodzone jako najszybsza maszyna poruszająca się po ziemi, jaką kiedykolwiek zbudowano. Ale to, co kiedyś było ambitną koncepcją, dziś naprawdę ożyło. W ciągu ostatniego roku, w zamkniętych tunelach prowincji Shaanxi i poza nią, Chiny po cichu pchały swój magnetyczny hyperloop do prędkości, które jeszcze niedawno wydawały się niemożliwe. Testując w środowiskach o niskim ciśnieniu, po raz pierwszy integrując pełne systemy i stopniowo zbliżając się do 1000 km na godzinę. To nie jest po prostu rywal dla samolotów, ta maszyna może je całkowicie zostawić w tyle. A jednak, poza nagłówkami, krążą szepty, że prawdziwy projekt kolejowy Chin może sprawić, że 998 km na godzinę będzie wyglądać na powolne tempo. Aby zrozumieć, dlaczego to ma znaczenie i dlaczego testy, o których nikt nie mówi, mogą być najważniejsze, musimy wrócić tam, gdzie wszystko się zaczęło. Od niemieckich planów do chińskiego pocisku. To wszystko nie zaczęło się ani na zatłoczonych ulicach Szanghaju, ani w rządowych laboratoriach Pekinu, lecz w cichych, przemysłowych korytarzach Niemiec lat 60., gdzie garstka inżynierów nakreśliła przyszłość transportu. Ich wynalazek nie przypominał niczego, co wcześniej poruszało się po torach. Pociąg, który nie dotykał ziemi, unoszący się w doskonałej ciszy, utrzymywany w powietrzu niewidzialnym uściskiem magnetyzmu. Nazwano to lewitacją magnetyczną i już w pierwszych testach wyglądało na coś, co mogłoby odmienić świat. W ciągu kolejnych dwóch dekad te śmiałe szkice zmieniły się w stal i elektronikę. W latach 80. niemieckie prototypy Transrapid osiągały już prędkości powyżej 418 km na godzinę. W roku 1989 Transrapid TR-06 ustanowił rekord na torze testowym w Emsland, osiągając 405 km na godzinę, przedsmak tego, co mogła dać ta technologia. Żadnego stukotu kół, żadnych zgrzytających hamulców, tylko płynny, bezszelestny ruch, jakby sama stal nauczyła się latać. Zainwestowano miliardy, zbudowano tory testowe, a świat inżynierii przyglądał się z uznaniem. Ale w zaskakującym zwrocie akcji, którego nikt w laboratoriach nie przewidział, sen o Maglevie zaczął się rozpadać u źródła. Polityczne spory o koszty, protesty ekologów i brak spójnej wizji sprawiły, że technologia utknęła w miejscu.
Transrapid był szybki, ale nigdzie nie zmierzał. Podczas gdy Niemcy zwalniały do żółwiego tempa, po drugiej stronie globu tykał inny zegar. Na początku lat 2000 Chiny pędziły, by zmodernizować swoją infrastrukturę. Autostrady były zatłoczone, lotniska sparaliżowane ruchem, a nawet rozwijająca się sieć kolei dużych prędkości napotykała ograniczenia. W kraju wielkości kontynentu drobne ulepszenia nie wystarczały. Potrzebny był skok naprzód. Coś, co dosłownie skróciłoby geografię. To poczucie pilności doprowadziło do ruchu, który z perspektywy czasu przypomina początek geopolitycznego thrillera. Niemiecka wiedza o Maglewie została zaproszona do Szanghaju pod sztandarem partnerstwa. Umowa wydawała się prosta. Niemcy dostarczą technologię Transrapid, Chiny zbudują infrastrukturę. I wreszcie w roku 2004 pierwsza na świecie komercyjna linia Maglev poza Niemcami zaczęła przewozić pasażerów z lotniska w Szanghaju do centrum miasta. 30-kilometrowy sprint pokonany w zaledwie 8 minut, przy prędkościach sięgających 431 km na godzinę. Ale pod elegancką fasadą działo się coś znacznie bardziej strategicznego. Chińscy inżynierowie nie tylko instalowali zagraniczne urządzenia, oni obserwowali, uczyli się i przyswajali każdy szczegół. Studiowali elektromagnetyczne systemy zawieszenia, rozbierali na czynniki pierwsze układy napędowe, opanowali precyzyjne techniki produkcyjne potrzebne do utrzymania pociągu w lewitacji przy dużych prędkościach. W ciągu zaledwie kilku lat Chiny miały już nie tylko plany, ale i kompetencje, by pójść dalej. Gdy partnerstwo dobiegło końca, role odwróciły się po cichu. Niemcy stworzyli Magleva, ale to Chiny zaczęły pchać go do prędkości i ambicji, których jego twórcy nigdy nawet nie ośmielili się rozważać. Pocisk wykuty w Europie znalazł nową komorę. A w rękach Pekinu nie celował już tylko w prestiż. Celował w rozwiązanie wyzwania większego niż jakikolwiek pojedynczy projekt inżynieryjny. Bo w Chinach prędkość to nie tylko imponująca liczba na tablicy rekordów. To siła napędowa narodu, który nie może sobie pozwolić na zwolnienie tempa. A przewaga ta najlepiej widoczna jest na trasie Pekin-Szanghaj, gdzie podróż samolotem może zająć od 4 do 5 godzin, licząc od drzwi do drzwi, a pociąg Hyperloop nowej generacji, latający pociąg, mógłby pokonać ten dystans w niecałe 1,5 godziny, z centrum do centrum, bez opóźnień pogodowych czy problemów z kontrolą ruchu lotniczego. Dlaczego prędkość to kwestia przetrwania dla Chin? Dla Chin prędkość to nie luksus, to konieczność. W kraju liczącym 1 400 000 000 ludzi, rozciągającym się na tak ogromnych przestrzeniach, że jedna prowincja może być większa niż Niemcy, zdolność do szybkiego przemieszczania ludzi i towarów to kwestia ekonomicznego być albo nie być. Powolne połączenia dławią handel, paraliżują przemysł i rozrywają spójność kraju.
A na polu globalnej rywalizacji gospodarczej opóźnienie liczone w godzinach może oznaczać straty liczone w miliardach. Nawet przy największej na świecie sieci kolei dużych prędkości, ponad 40 233 km torów, Chiny wciąż zmagają się z wąskimi gardłami. Tradycyjne szybkie pociągi, niezależnie od poziomu zaawansowania, nadal ogranicza fizyka. Stalowe koła na stalowych szynach. Tarcie zużywa komponenty, hałas wywołuje protesty lokalnych społeczności, a prędkości w codziennej eksploatacji zatrzymują się w okolicach 349 km na godzinę. Na krótkich dystansach to imponujące. Ale dla kraju, który próbuje połączyć miasta oddalone o tysiące mil, to po prostu za mało. Ekonomiczna matematyka jest bezlitosna. Czas to produktywność, a produktywność to siła. Każda zaoszczędzona godzina w podróży przekłada się na miliony pasażerów i ładunków. Podróż z Pekinu do Kantonu, która dziś zajmuje 8 godzin, przy prędkościach Magleva mogłaby trwać zaledwie 2. To nie tylko wygoda, to tworzenie całych nowych dni roboczych, nowych okazji i szybszego obiegu kapitału i zasobów. Weźmy pod lupę korytarz Pekin-Szanghaj. Obecnie najszybsze pociągi dużych prędkości pokonują tę trasę w 4,5 godziny. Latający pociąg Hyperloop mógłby skrócić ten czas do mniej niż 1,5 godziny. To oznacza trzykrotnie większą częstotliwość przepływu specjalistów, towarów i inwestycji między dwoma najważniejszymi ośrodkami gospodarczymi Chin. Dla rządu zafiksowanego na punktach wzrostu i globalnej konkurencyjności taki skok to wartość nie do przecenienia. Wewnątrz latającego pociągu Hyperloop dużych prędkości. Przy takich prędkościach wrogiem nie są już tory pod pociągiem, lecz powietrze przed nim. Przy 482 km na godzinę powietrze zaczyna przypominać ścianę wody. Przy 600 bardziej beton. Im szybciej jedziesz, tym mocniej molekuły stawiają opór, wymagając więcej energii, generując więcej ciepła i zagrażając integralności nawet najbardziej zaawansowanych konstrukcji. Chińska odpowiedź jest radykalna. Usunąć powietrze całkowicie. Zamknąć magleva w szczelnej tubie i wypompować z niej większość atmosfery. Przy minimalnym oporze powietrza pociąg może sunąć naprzód z oszałamiającą wydajnością, osiągając prędkości, o jakich konwencjonalny transport może tylko pomarzyć. I tu następuje przełom, bo to już nie tylko teoria. W lutym 2024 roku chiński prototyp T-Flight osiągnął 623 km na godzinę na torze testowym.
W październiku inżynierowie po raz pierwszy przeprowadzili udane testy w środowisku niskociśnieniowym, udowadniając, że pełnowymiarowy system Hyperloop może działać w rzeczywistych warunkach. Kilka miesięcy później w Datong, w prowincji Shaanxi, projekt osiągnął kolejny kamień milowy. Pierwsza pełna integracja systemów pociągu wewnątrz dwukilometrowej tuby próżniowej. Urzędnicy nie ujawnili maksymalnej prędkości, ale potwierdzili, że wyniki były zgodne z założeniami. Plan jest jasny: rozbudować tor do 59,5 km i dążyć do prędkości 999,7 km na godzinę w kolejnej fazie. Wcześniejsze ambicje zakładały nawet przebicie bariery dźwięku, ponad 3862 km na godzinę w trzeciej fazie. Czy ten cel wciąż obowiązuje? Pozostaje niejasne. Ale nawet zrewidowane liczby stawiają Chiny daleko przed wszystkimi krajami próbującymi uruchomić transport Hyperloop. Wyzwania inżynieryjne są ogromne. Tuby muszą być absolutnie szczelne. Nawet najmniejszy wyciek mógłby wypełnić system powietrzem i zatrzymać pociąg w niebezpieczny sposób. Różnice ciśnienia będą napierać na każde łączenie i spaw. Wahania temperatury mogą przesunąć wyrównanie tuby o milimetry, co wystarczy, by zakłócić lewitację. A w strefach sejsmicznych system musi wytrzymać nagłe ruchy Ziemi bez katastrofalnych skutków. Zatrzymywanie się to kolejne wyzwanie. Przy 998 km na godzinę pociąg pokonuje ponad 274 metry na sekundę. Tradycyjne hamulce stopiłyby się pod takim obciążeniem. Dlatego chińscy inżynierowie testują systemy hamowania regeneracyjnego, które przekształcają energię kinetyczną z powrotem w elektryczność, a także warstwowe systemy bezpieczeństwa. Zapasowe układy magnetyczne, drzwi awaryjne o błyskawicznym uszczelnieniu i czujniki drgań, zdolne wykryć problem, zanim pasażerowie w ogóle zorientują się, że coś jest nie tak. Jeśli to się uda, doświadczenie pasażera będzie niemal nierealne. Wsiadasz w Pekinie, popijasz herbatę, a wysiadasz w Szanghaju, zanim ta zdąży ostygnąć. Bez turbulencji, bez hałasu, tylko spokojny, cichy ślizg. Ale za tą gładką jazdą kryje się jeden z najbardziej złożonych systemów inżynieryjnych, jakie kiedykolwiek próbowano zbudować. I już teraz jest testowany, udoskonalany i skalowany w tempie, które reszta świata wciąż tylko szkicuje na papierze. Globalny wyścig po naddźwiękową kolej. Gdy chiński Hyperloop Maglev zaczął odnosić sukcesy w testach w warunkach niskiej próżni, reszta świata natychmiast zwróciła uwagę. Rządy, inżynierowie i inwestorzy zrozumieli jedno. Tu nie chodziło tylko o pociągi. Chodziło o kontrolę nad kolejnym wielkim skokiem w ludzkiej mobilności.
Kraj, który jako pierwszy opanuje tę technologię, ustali zasady, którym inni będą musieli się podporządkować. Japonia idzie naprzód z projektem Chuo Shinkansen, linią Maglev, mającą połączyć Tokio z Osaką do roku 2027 z prędkością 603 km na godzinę, przy czym testy już osiągają 505 km na godzinę. Dziesięciolecia precyzyjnej inżynierii uczyniły z tego systemu symbol niezawodności i bezpieczeństwa. A jednak w twardej walucie prędkości nawet ten imponujący projekt zostaje w tyle wobec chińskiego celu 997 km na godzinę. W Europie, kolebce współczesnego Magleva, postęp utknął w miejscu. Niemiecka technologia Transrapid roznieciła iskrę dekady temu, ale polityczna ostrożność i rozdrobnienie regulacyjne uniemożliwiły jej osiągnięcie skali krajowej. Projekty pozostają w archiwach, podczas gdy Chiny budują i testują systemy w pełnej skali. Stany Zjednoczone mają ambitne wizje, ale wciąż nie wyszły poza etap prototypów. Hyperloop Elona Muska wzbudził ponowne zainteresowanie transportem w zamkniętych tubach, a kilka startupów realizuje własne podejścia. Jednak podczas gdy Ameryka testuje krótkie pętle, Chiny rozbudowują infrastrukturę i przygotowują się do prób z dużą prędkością na torach ciągnących się przez dziesiątki mil. Inne kraje również walczą o miejsce w tym wyścigu. Indie ogłosiły plany budowy korytarzy próżniowej kolei dużych prędkości między głównymi miastami. Arabia Saudyjska włączyła koncepcję Magleva do swoich futurystycznych projektów miejskich. Rosja prowadzi badania nad trasami, które mogłyby połączyć Moskwę z najbardziej oddalonymi terytoriami w zaledwie kilka godzin. Wyścig ma już skalę globalną, a każda kolejna zapowiedź podnosi stawkę. A jednak niektóre z najważniejszych prac Chin toczą się tam, gdzie kamery nie mają wstępu. Poza publicznymi torami testowymi i oficjalnymi komunikatami, w ściśle chronionej strefie pod Pekinem znajduje się obiekt otoczony wieloma warstwami zabezpieczeń. Oficjalnie opisywany jest jako ośrodek badawczy. Nieoficjalnie mówi się, że skrywają się tam prototypy nowej generacji, maszyny tak zaawansowane, że mogą sprawić, iż nawet Maglev jadący 997 km na godzinę będzie wydawać się powolny. Szczegóły pozostają nieznane, ale jeśli plotki są prawdziwe, gdy te drzwi się w końcu otworzą, reszta świata może odkryć, że wyścig zakończył się, zanim zdążyli stanąć na linii startu. Chiński Hyperloop Maglev to coś więcej niż prędkość. To broń geopolityczna, która skraca odległości i przepisuje zasady podróżowania. Rywale starają się nadgonić, ale szepty z tajnych laboratoriów sugerują, że najszybszy pociąg Chin to nie ten, który widziałeś. Jeśli to prawda, wyścig może być już rozstrzygnięty.